I witam was serdecznie, z tej strony PiRadiusz. Nadeszła noc, jak zresztą widać, chociaż mam nadzieję, że 22, no prawie 23, no to już powinno się zaliczać do nocy, tę godzinę.
Класс! Вот это как медом помазал!
Możemy wyruszać na zadanie, które przyjęliśmy od Sidorowicza, czyli ukraść z posterunku walizkę.
Ничего, нормалек. Прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба корчу. И я, и друганы мои.
I mam, przyznam się szczerze, wątpliwości co do tego zadania, bo jak powiedział użytkownik
Прорвемся.
А вообще тут интересно.
PL Represent, mam nadzieję, że dobrze czytam twój nick,
Здорово даже. Но не так прям, чтоб золотое дно не Ну так на это времени побольше надо.
żołnierze mogą się potem mścić na stalkerach z tej wioski, a nie bardzo chcę mieć ich na sumieniu.
Времени, сноровки отгадить. Вот наберусь опыта, будут и башни
Сейчас холодного.
To może zrobimy tak.
тут людей сто пудов.
Gdzie mnie popychasz? To może zrobimy tak.
Эх, сальца бы хорошего сейчас.
Podejmę dwie próby wykonania tego zadania i jeśli nie wyjdzie, no to po prostu trudno.
С черным хлебушком свежим да с чесночком.
Będziemy kontynuować dalej fabułę. Natomiast jeżeli wyjdzie, no to no cóż, przyjmę to na klatę, jak prawdziwy stalker.
Да взять и послать эту в зону такую-то мать.
I będziemy musieli żyć ze świadomością tego, że nasi towarzysze w tej wiosce będą narażeni na atak żołnierzy.
Загнешься тут не за хрен собачий, и слова доброго никто не скажет.
I jeszcze taka jedna mała uwaga.
Ну, немного не в тему, но вспомнил вот.
Znalazłem wreszcie informację.
Приходит новый русский к сталкеру и говорит: «Слышь ты, мне артефакт нужен, золотая рыбка называется.
Cały czas miałem je przy sobie, bo w sumie w PDA. Znalazłem informację o stalkerach, którzy od czasu do czasu nas atakowali. Właśnie to są wojskowi stalkerzy.
Хочу, как все братаны, чтоб на шею носить».
I tu jest napisane nawet, że mogą pracować samodzielnie lub w niewielkich oddziałach składających się z maksymalnie 5 osób.
Так ведь он радиоактивный. Слышь, ты чё мне мозги паришь?
No nas atakowali zazwyczaj samodzielnie, więc nie
Радиоактивный, радиопасины, я же не в трусы засуну.
jest to część żadnego moda.
А поновее ничего нету?
Czyli po prostu oni już tak byli w fabrycznej grze.
И что же оно за выжигатель такой?
Dobra, czy to wszystko?
Правду о нем говорят или брешут?
Aha, jeszcze miałem się upewnić, że mam pistolet z tłumikiem. Jest, w razie czego karabin z granatnikiem też jest.
Да, кишки скоро в узел завяжутся от местной жратвы.
Latarkę mamy. Jeszcze tylko nakarmimy naszego naznaczonego.
И никого на горизонте. Вот и ладушки.
Nie możemy iść samotnie, znaczy głodno na misję, na głodniaka.
Вот и хорошо.
Zajrzymy jeszcze tylko, czy tutaj coś jest.
Пить как охота. Квасу б сейчас холодного.
Może napój energetyczny się przydać jeszcze.
Сыграть, что ли?
Różnie to bywa. No nasza kamizelka niestety nie jest już w najlepszym stanie. No ale akurat przed żołnierzami chyba nic nas nie uratuje, w razie czego. No to możemy ruszać. Na pewno nie będziemy szli od frontu, nie będziemy szli od strony drogi. Ja postaram się przekraść maksymalnie gdzieś na uboczu. Spróbujemy od tej strony, czyli od zachodu lub od wschodu. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. <clears throat> Nigdy nie wykonywałem tego zadania, także nie wiem, czego się spodziewać.
Оружие убрал.
Ale mam nadzieję, że jakoś przetrwamy. No i już wychodzę na drogę, a miałem nie iść na nią. I chyba będę musiał zrobić znowu przerwę techniczną na wymianę baterii. To zaczyna być bardzo irytujące, ale lepiej to zrobię teraz niż później. Dobra, zaraz do Was wracam. Okej, jesteśmy z powrotem. Możemy ruszać dalej. Ja tak prawdę mówiąc niewiele widzę, bo trochę słońce mi tutaj świeci.
Внимание! Выдаю шутку юмора.
W dodatku chyba jeszcze trochę ściemniłem obraz, co wcale mi nie ułatwia zadania. Dobra, jesteśmy chyba, tak jest, przy drucie kolczastym, więc przytulimy się do niego i zbliżymy się maksymalnie jak tylko możemy. Tam już coś widzę. A nie, to jest artefakt, dobra. Żadnymi pierdołami nie będziemy sobie zawracać głowy teraz. Żadnych artefaktów nie będziemy zbierać. Sprawdzimy może, ilu jest żołnierzy. 4, przynajmniej na razie tylu widzę. Miało być ich mniej na posterunku w nocy. Więc albo Sidorowicz kłamał, albo sam miał złe informacje. Mam nadzieję, że oni nas tak szybko nie zauważą. Teraz jakby się tu do nich zakraść. Na wieży wartowniczej nikogo nie ma, to bardzo dobrze. Może zakradniemy się tam od tyłu. Jakoś tak prawdę mówiąc wątpię w powodzenie tej misji. Zwłaszcza, że no właśnie, drut tutaj skręca. Chyba nie będziemy mieli możliwości zakraść się od tyłu. I na dobrą sprawę nawet nie wiem, gdzie leży ta teczka, którą mamy ukraść. Gdzieś pewnie w samym środku. Okej. Niebo jak zwykle ponure. Ale może to i lepiej. No. Już? Okej. No to już nas wykryli. I to tyle było z mojego skradania się.
To już chyba możemy załatwiać sprawę bezpośrednio. Ale to na pewno nie stąd. O! Chyba właśnie wdepnąłem na minę. Tak jest, to są miny, a ja tam biegnę. Mhm. No dobra, zrobiło się gorąco. Okej, to był pierwszy raz. I właśnie się zakończył. Dobra, spróbujemy jeszcze drugi raz. Może spróbujemy od drugiej strony ich zajść, chociaż już prawdę mówiąc strasznie... Nie, no dobra, zobaczymy jak to będzie. Ale wyszło chyba ich więcej niż czterech, czyli gdzieś tam się ukrywają. No ale dobra, spróbujemy po raz drugi, skoro już tak rzekłem.
Так, музыкальная пауза.
Dobra, i znów tylko nakarmimy naszego naznaczonego i możemy wyruszać. Czy to wszystko na pewno? A, na pewno. Jak sobie pomyślałem, że chyba jestem jeszcze za cienki w uszach, żeby tak naprawdę cokolwiek żołnierzom zrobić. Właśnie, są jeszcze patrolowi.
Mają mnie tu jak na widelcu.
Ich nie wziąłem pod uwagę, a oni mogli po prostu wrócić w międzyczasie, jak ja się zakradałem.
No cóż,
Może najlepiej by było poczekać, aż oni pójdą tutaj. Ja wtedy spokojniej mógłbym tam się zakraść. No chyba, że źle myślę, chyba, że to nie ma w ogóle wpływu.
Zona stanowi śmiertelne zagrożenie. Naszym zadaniem jest chronić was przed zoną, a nie zonę przed wami. Nie narażaj życia. Nie próbuj się zapuszczać na obszar.
Tu widzę jakieś ciało. Nie, nie, nie. Chociaż tak blisko już jesteśmy. To może coś tam podniosę. Bandyta. Towar Striełoka. No proszę. Dobiegnę tylko tutaj, zgaszę latarkę w razie czego i poszukam informacji o tym towarze Striełoka. Gdzie to może być?
Natychmiast go tu przyprowadzić. Albo pożałujesz.
Czy to gdzieś tu, czy w zupełnie innym regionie? O, już nawet nie wiem, dobra, gdzie to znaleźć.
Uwaga! Zbliżasz się do granicy obszaru katastrofy ekologicznej.
Dobra, daruję sobie, sprawdzimy to później, o ile przeżyjemy.
Do tej strefy bez zezwolenia to przestępstwo.
Nie, czyli jest tak. 4 jest na posterunku i jeszcze 3 patrolowych. Czyli razem 7. Może mielibyśmy szansę z jakimś lepszym pancerzem i lepszą bronią. A czemu oni tam biegną? Czyżby już mnie wykryli? Nie, nie jestem widoczny. Gdzieś się schowali? Co oni tam kombinują? Zupełnie jakby wiedzieli, że podchodzę. A ja łażę po polu minowym. Ładnie się wkopałem. Teraz już wiem, skąd mogą mieć informacje, że się zbliżam. Wiecie co, tak chyba sobie daruję wszelkie już tutaj ciche względy. Okej, od tej strony nie powinni mnie zobaczyć. Ja tylko patrzę, czy nie ma gdzieś min. Ale nie, tutaj jest czysto. Przy samym drucie. Wyposażymy się w granatnik. I tak co chwilę tylko zerkam na mój pasek widoczności. Dobra. Nie wiem, jak mnie zobaczyli. A najwyraźniej wojskowi tak mają. Dobra, wiecie co? Po prostu przystąpimy do bezpośredniego ataku. Widzę, że oni też. O kurczę, ładnie im tam urządziłem.
Dobra, dobra, skrada się. No, będą tak mnie teraz szarpać. Podejdzie tu czy nie? Nawet wyłączyli latarki. Chodź tu, chodź tu. Powiem wam, że czuję się jak zaszczute zwierzę teraz. Uciekać, uciekać, uciekać. Dobra. Na razie się udało, na ten moment. O, skacz, skacz, skacz. Mój karabin tam najpewniej nie sięga w ogóle. Za to ich karabiny świetnie, świetnie celują. Gość łazi po polu minowym i nic mu nie jest. Mam jeszcze ten granat, ale on tam nie doleci. Nie no, świetnie. Właśnie mu wybuchła mina. Prosto pod nogi. Próbują mnie zajść. Bardzo mądrze. No, mały wybuszek słyszałem. Dostał? Chyba dostał. Nie, nie dostał. Widzę, że ciągle tam jest i. Dobra, jeden mniej. Ich jest 12. Przed chwilą było ich 7. Dobra, wiecie co? Zrobimy inaczej. Tam chyba ktoś był.
O, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tak nie może być. Dobra, 11. To będzie ciężka przeprawa. Nie! Cholera. Dobra, darujemy sobie pojedynczy tryb strzału. Tutaj chyba w nich trzeba całymi seriami, inaczej się nie obejdzie. Dobra. Jeszcze jeden się tu gdzieś ukrywa. Tam jeszcze są. Mam jeszcze granat? Nie mam, cholera. Wydawało mi się, że oni rzucili coś. Dobra, tam jeszcze są, trzeba się tam dostać. Okej. Jeszcze dwóch. Jeszcze dwóch. Czy da się to radio jakoś wyłączyć? Nie, dobra, dobra. Najważniejsze to teraz wyłączyć to radio. Pięknie. Dobra, jeszcze gdzieś... Nie. To wszyscy? Nie, jeszcze gdzieś jest. Jeszcze gdzieś są. Dwóch. Jeszcze dwóch się gdzieś ukrywa. Oglądają telewizję. Trzeba tam zajść.
Czy da się zajść od innej strony? Chyba nie bardzo. Nie bardzo, nie bardzo. Uzupełnimy sobie trochę amunicji i spróbujemy może z tego okna ich wytropić. Oj, ciężko będzie. Oni tam pilnują jeszcze tej teczki. No naprawdę, nigdy tu nie byłem. Dobra, jeden padł. Jeszcze gdzieś jest jeden. Dobra. Pięknie. Uff. To była ciężka przeprawa. Więc zabieramy tylko papiery i chyba stąd uciekamy, bo nie wiem, czy więcej już nie przyjdzie. I gdzie to jest? Tu gdzieś. Dobra. Zabieramy walizkę do Sidorowicza. I chyba więcej tu nie wrócimy. Chyba nawet nie będę specjalnie tutaj ich łupił. Chociaż z drugiej strony to już im się nic nie przyda. Okej, wiecie co? Ja to chyba jeszcze przeszukam jednak te budynki. Ale to już myślę, że w następnym odcinku? Może tak. Albo zrobimy inaczej. Po prostu połączę dwa odcinki, może w jeden czy coś. I wyjdzie po prostu trochę dłuższy i tyle. Okej, jestem z powrotem. Co my tu jeszcze mamy? Kupę puszek. Chcę po prostu w miarę to szybko te budynki przeszukać. Co my tu mamy? AKM. To jakieś śmiecie, śmiecie. Chociaż nie, broń mogę sprzedać. Chyba że znajdę coś lepszego. Czemu ja łażę z nożem cały czas? Tu widzę, że kolega ma palący problem. Jak zerkam na... Aha, no tak. Właśnie teraz mam tryb specjalny.
Bez jakichkolwiek pomocy. Bez hada w ogóle. Ale dobra, to już chyba wszystko. To już nam chyba nic nie grozi. No, chciałem mieć pogodne niebo. Niby pogodne niebo jest, ale pada deszcz. Oj, teraz to się będzie pewnie działo. Z mojej winy zginą niewinni stalkerzy. Jak stoimy z obciążeniem? Nie jest najgorzej. Rozładujemy to wszystko. Dobra, możemy tu zmykać. Znaczy stąd zmykać. No dobra, udało się. Ale było ciężko. To muszę przyznać. Ciekaw jestem, jak w ogóle... No tak, teraz nie będę widział w ogóle. Nie. No myślałem, że pójdzie gorzej. Znacznie gorzej, że nasz kombinezon bardziej ucierpi. Zdaje się, że nie tylko żołnierze tutaj grasowali. Albo jakiś dzik. Albo chimera. Wolałbym się teraz z nią nie spotykać. Dobra. O, chyba nawet przebiegliśmy wioskę. Dobra, odpocznijmy chwilę. Gdzieś widziałem, jakby kątem oka przebiegło, ale to chyba tylko złudzenie. I dobra, wróciliśmy. Cali zdrowi. I chyba bezpieczni. Trzeba będzie jakoś chłopaków wspomóc, w razie czego w walce z żołnierzami, jeżeli przyjdzie im do głowy odwet.
Фигня однозначно. Хотя, с другой стороны, чешуя-то в последнее время чешется все чаще.
Ej, naznaczony, chodź tutaj raz, dwa, muszę pogadać.
Zaraz, zaraz, zaraz pogadamy. Czyli zrobimy tak.
А поновее ничего нет?
Udamy się, już w następnym odcinku udamy się do handlarza. Zobaczymy, co powie na temat tych dokumentów. Sprzedamy broń, którą zdobyliśmy od wojaków i chyba po prostu pogadamy jeszcze z... Kto ty jesteś? Z fanatykiem. Chyba że handlarz przydzieli nam jakieś inne zadanie, no to wtedy zobaczymy. I to by było na tyle. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.